Witaj w wyższym wymiarze kobiecego biznesu. To przestrzeń dla wizjonerek, dla kobiet, które wiedzą, że sukces nie kończy się na liczbach, a zaczyna w obecności. Tutaj odkrywamy inną drogę, drogę, w której Twoja pełnia wyznacza tempo, gdzie miękkość i strategia idą ramię w ramię, gdzie bogactwo i sukces są Twoim prawem od urodzenia. Nazywam się Małgorzata Nowak, jestem mentorką kobiet, które nie chcą już prowadzić z lęku, które wybierają prawdę, nawet jeśli kosztuje. Prowadzę mentoringi, w których odzyskujesz głos, pole, obecność, bo biznes z duszy to nie alternatywa, to przyszłość dla tych, które są gotowe wejść w pełnię. To jest wyższy wymiar kobiecego biznesu. Twój czas, Twoja prawda, Twój magnetyzm. Dzień dobry. Zapraszam Cię do cyklu rozmów o ranach, które prowadzą Twój biznes z zaplecza. W dzisiejszym odcinku chcę ogólnie powiedzieć, czym są rany, czym są maski, a w kolejnych odcinkach będę rozkładać już temat ran na części pierwsze, przejdziemy sobie przez wszystkie 5. Dzisiaj chcę z Tobą porozmawiać o tym, co leży na tym zapleczu Twojego biznesu, ale rzadko bywa nazwane wprost. Nie na poziomie strategii, nie na poziomie narzędzi, nie na poziomie tego, co jeszcze powinnam tutaj zrobić. No bo zanim zaczniemy w ogóle mówić o pieniądzach, o klientach, widoczności czy rozwoju, to warto zadać sobie takie jedno bardzo niewygodne pytanie pod tytułem: z jakiego miejsca w środku ja właściwie prowadzę swój biznes? Bo chcę, żebyś wiedziała, że rany nie powstają z powietrza. A o czym są w ogóle rany? Rany, które dzisiaj aktywują się w Twoim biznesie, i powiem później troszeczkę, jak to wygląda, nie pojawiły się wczoraj. Nie są efektem jakiejś złej strategii i nie są też dowodem na to, że coś z Tobą jest nie tak. One powstają bardzo wcześnie w relacji z mamą, z tatą lub innymi opiekunami. W momentach, w których jako dziecko potrzebowałaś wyrazić swoją autentyczność, a po drugiej stronie spotkałaś się z brakiem miejsca, brakiem zgody, brakiem przyjęcia. I to wtedy w dziecku rodzi się ból i cierpienie, który objawia się w postaci buntu. A kiedy ten bunt nie ma jak się rozprężyć na poziomie rodziny, to dziecko zaczyna się uginać i traci dostęp do siebie. Traci dostęp do swojej autentyczności. Rezygnuje, nie mówię, że to jest świadome, bo to nie jest świadome, rezygnuje ze swojej autentyczności na rzecz bezpieczeństwa. I na rzecz tego bezpieczeństwa tworzy nową osobowość, taką, która będzie bardziej akceptowalna, bezpieczniejsza, mniej kłopotliwa i zaczyna nosić maski.
Maski, które kiedyś ratowały, a dziś rządzą twoim biznesem. Te maski były kiedyś konieczne, pozwoliły ci przetrwać, pozwoliły ci funkcjonować w świecie, który nie zawsze był gotowy na twoją prawdę i autentyczność. Ale biznes to nie jest dzieciństwo. Biznes jest polem, w którym maski przestają chronić, a zaczynają sabotować, bo maska zawsze działa w parze z raną. Wyobraź sobie ranę na skórze, której nie chcesz zobaczyć. I zamiast ją oczyścić, zakładasz bandaż. Bandaż to właśnie jest taka maska. I mówisz sobie, jakoś to będzie. Tylko że rana pod spodem nie znika, ona boli coraz bardziej. A kiedy ktoś próbuje cię dotknąć z miłością, reagujesz bólem, napięciem, obroną. I teraz bardzo ważne zdanie. Inni nie są odpowiedzialni za ból, który przechodzisz z twojej nieuzdrowionej rany. Wszystkie rany odrzucenia, porzucenia, upokorzenia, zdrady i niesprawiedliwości ujawniają się w biznesie szybciej niż gdziekolwiek indziej. Dlaczego? Dlatego, że biznes wystawia cię na widoczność, konfrontuje z pieniędzmi, uruchamia relacje, dotyka wartości i sprawczości. Więc jeśli masz takie poczucie, że w twoim życiu pieniądz na przykład pojawia się i znika, to bardzo często tam na zapleczu pracuje rana odrzucenia. Jeśli masz poczucie, że klienci cię nie wybierają, albo przychodzą nie tacy, albo przychodzą z jakimiś żalami ciągle, pretensjami, to pracujesz na ranie zdrady i niesprawiedliwości. Jeśli chowasz się w biznesie, masz trudności z wyjściem, redagujesz posty w nieskończoność, boisz się właśnie wyjść do świata ze swoją prawdą, ze swoją medycyną, ze swoim biznesem, albo szukasz kolejnej strategii i ona jest już 158, która w końcu zadziała na twój biznes, to bardzo często trzyma cię w szachu rana upokorzenia. No i to nie jest kwestia motywacji. To jest kwestia nieświadomych dynamik, które przejęły tutaj ster. Pamiętaj o tym, że to nie świat cię atakuje, tylko to rana interpretuje rzeczywistość. I tutaj chcę, żebyś to usłyszała bardzo wyraźnie. Nikt po drugiej stronie nie robi ci krzywdy celowo. To twój umysł lękowy i aktywna rana nadają znaczenie gestom, słowom i sytuacjom. To one tworzą narrację, to one decydują, czy coś uznasz za zagrożenie. I dopóki walczysz z ludźmi, konkurencją, z rynkiem, z algorytmami, z klientami, rana tylko się pogłębia. Bo rana nie chce walki. Rana chce być zobaczona i uznana.
I widzisz, w pracy z polem biznesu widzę to nieustannie. Kobiety nie mają problemu ze swoimi kompetencjami, nie mają problemu z wiedzą, nie mają problemu z potencjałem. Problem leży w tym, że kobiety nie stoją na swoim miejscu. Dlaczego? Dlatego, że z powodu ran, które są aktywne, uwaga idzie gdzie indziej, idzie do innych, do cudzych klientów, do cudzych wyników, do cudzych dróg, do porównywania się. Więc kiedy otaczasz rany czułością i pozwalasz im się zagoić, to uwaga wraca do twojego pola, a wraz z tą uwagą wraca spokój, klarowność i naturalny ruch do przodu, bez nacisku. Jeśli jesteś zmęczona napięciem, jeśli czujesz, że już nie chcesz tak dalej, jeśli wiesz, że stać cię na więcej, ale nie kosztem siebie, to być może nie potrzebujesz nowej strategii. Być może potrzebujesz pozwolić sobie wrócić do siebie, bo kiedy rany przestają prowadzić twój biznes, to w końcu ty możesz go zacząć prowadzić na swoich własnych zasadach i warunkach, w swoich jakościach i w swoich standardach. I to jest właśnie moment, w którym tak naprawdę zaczyna się wyższy wymiar kobiecego biznesu. I być może właśnie w tym miejscu chcesz zapytać, no dobrze, Gośka, ale co dalej? Bo samo zobaczenie rany to jeszcze nie wszystko. Świadomość jest początkiem, nie końcem. Dlatego chcę opowiedzieć Ci, czym jest przestrzeń ustawień dla biznesu, przestrzeń, którą otwieram 15 lutego 2026 roku, nie jako program, nie jako metodę, ale jako rodzaj prowadzenia, który nie dokłada Ci niczego już na plecy, a wręcz zdejmuje. To jest przestrzeń dla kobiet, które są już doświadczone, wiedzą, że potrafią, ale czują, że coś w biznesie jeszcze wymaga siłowania się. Albo czują, że po prostu gdzieś jest jakieś napięcie, które nie pozwala im w pełni rozwinąć swoich skrzydeł. W ustawieniach dla biznesu nie będę cię uczyć strategii, nie będę ci mówić, jak masz działać, nie będę cię naprawiać. Będziemy patrzeć w pole twojego biznesu i sprawdzać, gdzie ty stoisz, na kogo patrzysz zamiast na siebie, co w systemie domaga się uznania i dlaczego energia nie płynie tam, gdzie mogłaby. To praca, w której uwaga wraca do ciebie, do twojego biznesu. Klienci wracają na swoje miejsce, pieniądz przestaje stać w napięciu, a decyzje zaczynają być jasne i spokojne. Nie dlatego, że coś zrobiłaś lepiej, tylko dlatego, że stanęłaś tam, gdzie naprawdę jesteś potrzebna. Dostaniesz też do ręki narzędzie, które będziesz mogła wprowadzić sobie do swojego biznesu. Tym narzędziem są ustawienia systemowe.
Tak jest to przygotowane, żebyś mogła na swoje własne, indywidualne potrzeby zastosować tą metodę w swoim biznesie. Zapraszam do tej przestrzeni kobiety, które nie chcą już siłować się, pchać, być w napięciu, poprawiać się, udowadniać, ani ciągle siebie regulować. Tylko chcą prowadzić biznes z poziomu wewnętrznej zgody, spełnienia i spokoju, a nie z lęku, że jeśli puszczą kontrolę, to wszystko się rozpadnie. Jeśli to, co dzisiaj usłyszałaś, poruszyło cię gdzieś głębiej, to nie jest przypadek. Informacje o przestrzeni ustawienia dla biznesu zostawiam w opisie odcinka. Bez presji, bez pośpiechu. Ja wiem, że jeśli poczujesz, że to jest twoje miejsce, to będziesz wiedziała o tym doskonale. Wiem, że ty poczujesz, czy to jest właśnie ten moment. A jeśli to jeszcze nie czas, to i tak wiedz jedno. Nie musisz już prowadzić biznesu w napięciu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.